Siemaneczko, z tej strony Piotrek z Gaming, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić no taką automatyczną e, farmę zboża. Taką zbierarkę. Sadzi się samemu, ale zbiera się samo, więc no takie trochę jest automatyczne. Tu jest takie, już zrobiłem, tylko teraz będę robił większą. Musicie mieć do tego y, pistony. Właśnie tak. Nie, zaraz, nie tak. O tak. Hop. Teraz kopię dziurę. Rozwalił się przypadkiem. No ale mus, muszę tu takie, taką dziurę zbudować. Tu robię takie coś. Nie, zaraz, nie tu. Tu robię takie coś. Tutaj obudowywuję to e, takim ładnym blokiem. Według mnie tak jest ładny. E, dobra, i teraz stawiam te przekaźniki tutaj. Hop. I tu stawiam redstone za nimi. Teraz kładę aż dotąd. O, tak jest dobrze. I łatam to, żeby dało się wodę wylać. Dobra. Mm, teraz y, kopię tu dziurę. I stawiam nadal redstone'a. A, zapomniałem o dźwigni jeszcze. E, gdzie jest dźwignia? O, tu jest dźwignia. Dobra, biorę za ten blok, bo już mi nie będzie potrzebny. Hop, dźwignia. Dobra, i stawiam dźwignię. O, włączam. A, coś nie wyszło.
A gdzie tu słabnie sygnał? O, tu słabnie, czyli muszę tu... Nie, zaraz, nie tu. Tu muszę dać o ten. O! I teraz się włączyło. I wszystko działa. I tu wylewam wodę. Wszędzie. I jeszcze tu oram pole. Żeby to było. O tak, już prawie skończyłem. I teraz y, sieję nasionka. Jakiś pająk. O, nie zaorałem. Jak już się posieje nasionka, to tu jest dźwignia. I po prostu jak zboże wam urośnie, ja nie będę czekał, aż urośnie, po prostu klikam dźwignię i się wszystko zbiera i leci tu. A potem wyłączam i woda się wyłącza. No i się, i trzeba tylko zasadzić z powrotem. No to jest najcięższe, że trzeba zasadzić z powrotem. A reszta to już to taka łatwa jest. No dobra, to tak się robiło y, taką automatyczną farmę zboża. Znaczy nie jest w pełni automatyczna, już mówiłem, bo się y, tylko trzeba posadzić, a reszta to jest automatyczna. To trzymajcie się i cześć. A, i subskrybujcie kanał, bo to jest bardzo ważne.